wmeritum kropka p l jest ze mną pan Artur Zawisza, członek Rady Decyzyjnej Ruchu Narodowego. Panie Arturze, jutro odbędzie się Marsz Niepodległości. Jakie kroki zostały podjęte w tym roku, aby w jego trakcie nie doszło do żadnych incydentów?
My troszczymy się o bezpieczeństwo marszu, choć nie jest to nasza podstawowa troska. Nas przede wszystkim interesuje wymiar społeczny, ideowy, polityczny Marszu Niepodległości. Natomiast zgadzamy się z tym, że wydźwięk ideowo-społeczny będzie tym większy, im marsz będzie spokojniejszy. Dlatego też dobrze działa Straż Marszu Niepodległości jako cywilna formacja porządkowa o już na poły profesjonalnym charakterze, która umiejętnie reaguje na wszelkie zakłócenia. Natomiast wygłosiliśmy apel wobec policji, aby trzymała się możliwie daleko od marszu jako źródło potencjalnych niepokojów. To zostało udowodnione przed rokiem i dwoma laty. I trzeba przyznać, że policja z pewnym zrozumieniem zareagowała na ten apel. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce.
Nie boi się pan, że jednak dojdzie do konfrontacji z policją bądź z uczestnikami szczytu klimatycznego?
Uczestnicy szczytu klimatycznego są zgromadzeni na Stadionie Narodowym po drugiej stronie Wisły. Nas tam nie będzie, więc nie ma się jak konfrontować siłowo, choć my dzisiaj konfrontujemy się na argumenty merytoryczne podczas antyszczytu klimatycznego, gdzie zgłaszamy swoje daleko idące krytyczne uwagi co do pakietu klimatycznego Unii Europejskiej i postulujemy rabat Polski w tymże pakiecie. Natomiast tak czy inaczej Marsz Niepodległości idzie swoim traktem, trasą, która jeżeli nie będzie zaatakowana przez lewackie bojówki z kraju czy za granicę, jak to już się zdarzało, powinna być spokojnie do przejścia.
A czy nie uważa pan, że w tym roku to święto niepodległości zostało zbyt mocno podzielone?
Każdy ma prawo świętować jak chce, choć organizatorzy Marszu Niepodległości szczycą się tym, iż są na czele największej manifestacji narodowej, jaką jest Marsz Niepodległości. Zarówno oficjalne obchody prezydenckie, jak i wszelkie obchody partyjne organizowane przez kogokolwiek znajdują się w cieniu Marszu Niepodległości.
I ilu uczestników pan się w tym roku spodziewa? Więcej czy mniej czy, niż w zeszłym roku?
No, chciałbym, żeby z roku na rok było coraz więcej, choć oczywiście jest jakaś granica, jakaś bariera. Na pewno czterdzieści milionów Polaków nigdy nie uda nam się zgromadzić. Póki co liczymy na kolejnych nowych uczestników.